Wojtek ciężko dyszał, ale zarazem uśmiechał się. Co prawda rana na nodze strasznie go piekła, ale wreszcie po wielu dniach tułaczki, walki i pokonywania przeciwności losu dotarł do celu. Przed nim na postumencie, oświetlona promykiem światła wydobywającego się z pękniętej ścianie groty, znajdowała się księga. Złote litery układały się w napis Kodeks pracy. Lśniły i iskrzyły się jednocześnie. Lekko kulejąc zrobił parę kroków i palcami dotknął okładki. Była szorstka, a zarazem ciepła. Znowu się uśmiechnął. Wreszcie posiądzie wiedzę, która uczyni go nie tylko przedsiębiorcą, ale również pracodawcą. Księga jakby usłyszała jego myśli. Nagły podmuch wiatru spowodował, że karty księgi zaczęły wirować, jakby księga wyszukiwała czegoś w swoim wnętrzu. Po chwili wszystko ucichło, a zaskoczonemu Wojtkowi ukazał się tytuł Podstawowe obowiązki pracodawcy. Chłopak usiadł i zaczął czytać. Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Po ludzku o B H P. Dzisiaj odcinek będzie kierowany w głównej mierze do przedsiębiorców, którzy zdecydowali się zatrudnić pracowników na umowę o pracę, czyli zostali pracodawcami. Od razu zaznaczam, że temat będzie dotyczył obowiązków właśnie pracodawców, które muszą spełnić i mówię Ci, że temat jest naprawdę bardzo szeroki. Ja rozumiem, że jesteście też z różnych branż, różne aspekty Was dotyczą, ale ja chciałem w tym odcinku skupić się w głównej mierze na wytycznych i obowiązkach, które są określane dla pracodawców, skupionych w kodeksie pracy. Podzieliłem te moje odcinki na cztery takie kategorie. Pierwsza to będzie organizacja pracy, później pomówimy o obiekcie budowlanym, trzeci temat to dokumentacja i na deser zostawiłem sobie szeroko pojęty temat tak zwanego pracownika. O każdej z tych kategorii nagram osobny odcinek. Po pierwsze uważam, że tych informacji jest naprawdę tak dużo, że mogą cię one troszkę przytłoczyć, a tego bym nie chciał. A po drugie, jeżeli któraś z tych kategorii bardziej cię zainteresuje, spokojnie odnajdziesz sobie ten odcinek, który cię ciekawi i w spokoju możesz go sobie ponownie odsłuchać. Po ludzku o B H P to podcast, w którym w interesujący sposób dzielę się moją praktyczną wiedzą zdobytą przez wiele lat doświadczenia pracy jako B H P-owiec. Nagrywam odcinki solowe, ale zapraszam również gości, z którymi wspólnie będziemy odczarowywać sprawy B H P jako zagadnienia nudne i nieprzydatne, przedstawiając je w formie gotowych i sprawdzonych rozwiązań pozwalających Ci wdrożyć lub poprawić bezpieczeństwo w Twojej firmie. Nazywam się Piotr Gapys i też prowadzę własną firmę. To co, porozmawiamy o B H P? Organizacja pracy.
W tym dziale omówimy sobie sposoby organizacji pracy. Masz tych swoich pracowników przeszkolonych, przebadanych, odpowiednio wyposażonych. No i teraz ty musisz tą pracę im odpowiednio zorganizować. Po pierwsze, dla każdego z nich musisz określić czas pracy, jaką będą dla ciebie wykonywać. No i tu wchodzą różne warianty. Czy będą pracować w trybie zmianowym, czy będzie to praca jednozmianowa. O której godzinie rozpoczynają pracę, o której godzinie będą ją kończyć. Czy będą pracować po osiem godzin, a może planujesz pracę po dwanaście. Jak będzie wyglądał ich tydzień pracy? Czy pracują od poniedziałku do piątku, czy też wchodzą w to weekendy, czy też na przykład od środy do wtorku. Też są takie możliwości. To wszystko musisz im określić. Oni to muszą wiedzieć, muszą znać swój harmonogram pracy. Musisz również pamiętać o tym, że jeżeli chcesz wprowadzić zmiany w ich harmonogramie, to też odpowiednio wcześnie musisz ich o tym poinformować. Po drugie, musisz pracownikowi wypłacać wynagrodzenie za wykonaną pracę. Temat jest dość prosty. Wykonana praca, trzeba za to zapłacić. O terminie jak najbardziej decydujesz ty, w wewnętrznym jakimś regulaminie, czy też wewnętrznym zarządzeniu określasz, kiedy pracownik dostanie na konto swoją wypłatę. I po prostu o tym go informujesz. Po trzecie, musisz chronić życie i zdrowie swoich pracowników poprzez zapewnienie im odpowiednich warunków pracy przy wykorzystaniu osiągnięć nauki i techniki. No, brzmi to dość tajemniczo, ale jest to dość proste. Mianowicie chodzi o to, że nie możesz ograniczać nakładów na B H P związane z rozwojem swojej firmy, czy inwestowaniem w nowe technologie, czy też parametry, tylko dlatego, że twierdzisz, że cię na to nie stać, albo liczy się dla ciebie zysk i koszty B H P-owskie są dla ciebie mało ważne. No nie bardzo. Jeśli masz kłopoty finansowe i nie chcesz inwestować pewnych pieniędzy, no to powiem brzydko, ani Państwowej Inspekcji Pracy, ani Sądu Pracy w ogóle to nie będzie obchodzić. Mawiał pewien klasyk w Polsce już, jeżeli nie jesteś w stanie prowadzić działalności gospodarczej w takich warunkach, to znaczy, że po prostu się do niej nie nadajesz. Brzmi to troszkę bezdusznie, jednak te nakłady możesz ograniczyć tylko i wyłącznie w jednym przypadku, jeżeli warunki technologiczne, podkreślam technologiczne, a nie finansowe, stoją na przeszkodzie do ich realizacji. Możemy tu podać przykład hali produkcyjnej i konieczności jej ogrzewania. No z jednej strony nie możesz powiedzieć, że nie stać cię na opał i na ogrzewanie i pracownicy będą chodzić w bardzo fajnych kufajkach, bardzo fajnych czapkach, rękawiczkach i tej hali nie będziesz ogrzewać. Pamiętaj, że minimalna temperatura na hali produkcyjnej nie może być mniejsza niż czternaście stopni. Z drugiej strony znowu nie znaczy, że każda hala produkcyjna musi mieć wypasioną klimatyzację. Wiemy, że technologia idzie, idzie do przodu, jednak klimatyzacja jest niekoniecznie wymagana na hali produkcyjnej.
Możesz wprowadzić inne innowacje, jak optymalne wykorzystanie wentylatorów, czy też wietrzenie, otwieranie okien. Tego typu działania, które zapewniają Ci spokój i spełnienie warunków prawnych.
Jeśli masz jakieś pytania albo temat, o którym chciałbyś usłyszeć w podcaście, to napisz do mnie na adres poludzku o b h p małpa gmail kropka com.
Kolejnym obowiązkiem, który jest w kodeksie pracy dość mocno eksponowany, to że masz obowiązek konsultowania ze swoimi pracownikami wszystkich działań związanych z B H P. No cóż, jest to po prostu obowiązek i od tego nie uciekniesz. Ba, możesz nawet zostać ukaranym, bowiem odmowa podjęcia takiej konsultacji ze swoimi pracownikami lub w ogóle brak inicjatywy w tej kwestii przed podjęciem określonych działań, które na przykład zaproponują Ci Twoi pracownicy, stanowi wykroczenie zgodnie z artykułem dwieście osiemdziesiąt trzy z indeksem jeden Kodeksu Pracy. Czego te konsultacje mają dotyczyć? A jest tych punktów pięć. Po pierwsze, z pracownikami konsultujesz zmiany w organizacji pracy, wyposażeniu stanowisk pracy, wprowadzenie ewentualnie nowych procesów technologicznych oraz pojawieniu się nowych substancji i preparatów chemicznych, które mogą dla nich stanowić pewne zagrożenie. Po drugie, konsultujesz ocenę ryzyka zawodowego, które występuje przy określonych pracach oraz o tym ryzyku ich informujesz. Po trzecie, konsultujesz z nimi osoby, które wyznaczycie do udzielania pierwszej pomocy. Konsultujesz konieczność utworzenia służby lub powierzenia wykonywania zadań tej służby innym osobom. Po czwarte, konsultujecie przydział środków ochrony indywidualnej oraz odzieży i obuwia roboczego. I ostatnim elementem, piątym, jest konsultacja w sprawie szkoleń w dziedzinie B H P. Tyle jeśli chodzi o konieczność konsultacji z pracownikami. Pamiętaj, że organizatorem tych konsultacji jesteś ty i radziłbym zrobić to w normalnych godzinach pracy, ponieważ pracownikowi za te godziny musisz zapłacić normalną pensję. Oczywiście możesz mieć wizję, zrobimy to w najbliższy weekend nad pięknym jeziorem, gdzie ich odpowiednio zmiękczę i uzyskam wszystko, co będę chciał. Proszę bardzo, aczkolwiek za to wszystko musisz ty zapłacić, dodatkowo płacisz im normalne wynagrodzenie. Sugerowałbym jednak wybór opcji pierwszej. Po drugie, pamiętaj, że są to konsultacje. Jeżeli dasz pracownikom wolną rękę, dasz im się wykazać, nie da się ukryć, że oni świetnie swoje stanowiska znają, znają zagrożenia, wiedzą, na co należy uważać. Jeżeli dasz im możliwość wyboru, a to takie ubranie, albo taki rodzaj rękawic, albo taki rodzaj okularów, to uzyskujesz po pierwsze niemal pewność, że te rzeczy będą na miejscu pracy stosowane, że oni ograniczą albo nawet ho, wyeliminują zagrożenia, które ewentualnie na tym pracy, na tym miejscu pracy mogłyby się pojawić.
Sugeruję, żebyś te konsultacje wykorzystał trochę dla własnych celów. Dając pracownikom możliwość wyboru konsultacji, wykazania się własnymi pomysłami czy jakimiś propozycjami, po pierwsze, oni będą się czuli częścią Twojej organizacji, bardziej się z nią zwiążą. Po drugie, te propozycje, które oni Ci przedstawią, ty się im spokojnie przyjrzysz, zdecydujesz, czy wdrażamy, czy też nie, które pomysły są lepsze, gorsze. Myślę, że zdobędziesz ich szacunek, że jako szef jak najbardziej z nimi konsultujesz pewne, pewne ważne dla nich rzeczy. Dodatkowo, jeżeli uda Ci się wyeliminować albo przynajmniej ograniczyć pewne zagrożenia, no to myślę, że w tej sytuacji obie strony będą wygranymi. No dobrze, co jeszcze musisz zrobić w kwestii organizacji pracy? Już Ci mówię. Po pierwsze, musisz wszystkim nowo przyjętym pracownikom, w szczególności tym tak zwanym świeżakom, tuż po szkole lub też po studiach, zapewnić odpowiednie warunki, by mogli w spokoju wkomponować się w działania Twojej firmy i należycie wykonywać swoją pracę. Pamiętaj, żeby wykorzystywać potencjał swoich pracowników. To jest bardzo ważne. Musisz od czasu do czasu podnosić ich kwalifikacje, wysyłać ich na różnego rodzaju kursy, żeby mogli pracować dla Ciebie wydajniej i przy wysokiej jakości. Pamiętaj, że musisz wpływać w firmie na kształtowanie się zasad współżycia społecznego, zaspokajać potrzeby socjalne pracowników. Ten temat rozwinę w jednym z kolejnych odcinków podcastu Po ludzku o B H P. Bardzo ważne jest, jeżeli praca w Twoim zakładzie jest pracą monotonną i ustaloną w odpowiednim tempie, to staraj się wprowadzać pewne zmniejszające ją uciążliwości, jakieś rotacje pracowników, jakieś zmiany organizacji, przesunięcia, więcej przerw i tego typu rzeczy, które tą uciążliwość i monotonię mogą zmniejszyć. Bardzo ważnym elementem jest to, że w swojej firmie musisz podjąć wszelkie kroki, które wyeliminują szeroko pojętą dyskryminację. I to w szczególności ze względu na płeć, wiek, niepełnosprawność, rasę, religię, narodowość, przekonania polityczne, przynależność związkową, pochodzenie etniczne, czy też wyznanie, orientację seksualną, a także ze względu na rodzaj i czas zatrudnienia. Czas określony, nieokreślony, w pełnym lub też niepełnym wymiarze. Nie da się zatem ukryć, że właściwa organizacja pracy to zdecydowanie ciężki kawałek chleba. Musisz bowiem pamiętać, żeby przygotować pracownikowi właściwe stanowisko, wykorzystując osiągnięcia nauki i techniki. Musisz wyznaczyć mu godziny pracy. Musisz go szkolić i podnosić jego kwalifikacje. Musisz dbać, aby nie był w pracy, broń Boże, dyskryminowany.
Musisz zmniejszyć jego uciążliwości, jeżeli oczywiście technicznie da się to zrobić. Musisz w miarę możliwości wspierać go socjalnie. Musisz konsultować z nim wiele rzeczy. No i nie zapomnij, że musisz mu płacić regularnie wynagrodzenie. Bycie pracodawcą to duży obowiązek i odpowiedzialność. Podsumowanie. Za nami pierwszy z czterech odcinków o obowiązkach pracodawcy. Dowiedziałeś się z niego, iż organizując właściwie swoją pracę, musisz pamiętać o konieczności przeciwdziałaniu dyskryminacji wśród Twoich pracowników, o konieczności wykorzystania ich potencjału. Pamiętaj o tym, że musisz podnosić ich kwalifikacje, w miarę możliwości zaspokajać ich potrzeby socjalne. No i bardzo ważnym elementem jest takim, że wiele rzeczy związanych przede wszystkim z B H P musisz konsultować z pracownikami, które muszą być przeprowadzone we właściwy sposób. Jeżeli miałbyś jakiekolwiek pytanie związane z odcinkiem, jakaś kwestia wymagałaby wyjaśnienia czy też może doprecyzowania, napisz do mnie na adres poludzku o b h p małpa gmail kropka com. Jeżeli jest jakikolwiek temat, który Cię szczególnie interesuje, z którym masz jakiś problem i mógłbym nagrać o tym odcinek, bez wahania również napisz do mnie na adres poludzku o b h p małpa gmail kropka com. Dziękuję, że poświęciłeś swój cenny czas na odsłuchanie tego odcinka. Kolejnych odcinków podcastu Po ludzku o B H P szukaj na platformach, które wykorzystujesz do słuchania podcastów. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, a jego formuła trafiła do Ciebie, to nie zapomnij proszę zaznaczyć opcji obserwuj na Spotify, wtedy na pewno nie ominiesz kolejnego odcinka. Dodatkowo możesz ocenić moją pracę wstawiając gwiazdki. Nie będę ukrywał, że w tym przypadku pięć to moja ulubiona cyfra. Zatem do usłyszenia w kolejnym odcinku.